Cześć! Dzisiaj opowiem o problemach księży, o serialu Pan i Pani Smith, zawieszających się smartfonach oraz o nowym trendzie na TikToku. Prime Video pokazało pierwszy zwiastun swojej przyszłorocznej serii będącej nową interpretacją Pana i Pani Smith. W serialu kreację małżonków zabójców przejmują Donald Glover oraz Maya Erskine. W serialowej wersji Pana i Pani Smith zobaczymy odświeżoną historię małżeństwa, które poznaliśmy w głośnej komedii akcji z dwa tysiące piątego roku o tym samym tytule. Fabuła skupia się wokół pary znudzonych małżonków, którzy dowiadują się, że oboje są zabójcami wynajętymi przez konkurencyjne agencje. Donald Glover, który jest współtwórcą i producentem wykonawczym Pana i Pani Smith w ramach umowy z Amazon Studios, w jednym z wywiadów z ostatniego miesiąca przyznał, że serialowa reinterpretacja opowieści o parze zabójców będzie zupełnie odrębna od filmowego pierwowzoru i przedstawi głębszą opowieść poświęconą współczesnym związkom i małżeństwom. Premiera serialu w ofercie platformy streamingowej Amazona odbędzie się dokładnie drugiego lutego przyszłego roku. Ktoś hakuje smartfony w warszawskim metrze. Atak polega na wysyłaniu wielokrotnych próśb o sparowanie z innym urządzeniem za pomocą Bluetooth, co powoduje zawieszanie smartfonów i uniemożliwia korzystanie z urządzenia. Jak się okazało, problem dotyczy nie tylko telefonów z systemem Android, jak i tych posiadających iOS, ale również komputerów obsługujących technologię Bluetooth. Jak podaje serwis Niebezpiecznik, jeszcze przed wejściem na stację metra w iPhone'ach wystarczy wyłączyć Bluetooth, a na Androidach trzeba wyłączyć widoczność urządzenia. Na komputerach należy w ustawieniach wyłączyć funkcję szybkiego parowania, a wasze urządzenia będą bezpieczne przed atakami hakera. czterdzieści milionów razy obejrzany został na TikToku filmik z warszawskiej galerii Bemowo, na którym widać grupę nastolatków poruszających się na czworaka po strefie gastronomicznej. Wężyk pełzających próbuje dostać się do kasy sieci K F C, ale zostaje stamtąd przepędzony. Młodzież przenosi się więc w obszar stolików. Nagranie zostało opublikowane przez użytkownika crawly_possessed, z angielskiego opętany pełzaniem, który zapoczątkował trend w Polsce. Początkowo autor konta publikował filmiki, na których sam porusza się na czworaka w różnych miejscach publicznych w Warszawie, a z czasem zaczęły do niego dołączać kolejne osoby. Jaki ma cel pełzanie po podłogach w centrum handlowym, nie wiadomo, ale wszystko wskazuje na to, że chodzi po prostu o dziwnie rozumianą dobrą zabawę. Taki sposób spędzania wolnego czasu podoba się jednak internautom. Profil obserwuje już ponad czterysta tysięcy użytkowników, a filmiki na ogół spotykają się też z pozytywnymi komentarzami. Jak dla mnie dziwna forma rozrywki, ale nie robią nikomu krzywdy, więc nie mam nic przeciwko.
Księża skarżą się na coraz mniejsze zarobki. Zarobki księży są uzależnione od wiernych, których nie tylko ubywa, ale też są mniej hojni niż jeszcze dekadę temu. Największy problem dla duchownych stanowią jednak śluby, których liczba w Polsce spadła do niespotykanego wcześniej poziomu. Jeśli ślub, to tylko w kościele. Ten model rozpoczynania małżeństwa dawno już przestał być jedynym rozwiązaniem, co dobitnie odczuwają księża. Duchowni twierdzą, że to właśnie brak wierzących nowożeńców jest powodem, przez który zarobki księży są najniższe od lat. Choć przywiązanie do instytucji Kościoła w Polsce nadal jest stosunkowo silne i wielu regularnie uczestniczy w mszach świętych, to wpływy finansowe definitywnie spadły. Co więcej, wierni są znacznie mniej hojni, czego nie ukrywają już księża. Jak wam brakuje pieniędzy, to dzwońcie do Rydzyka, co dostaje milionowe przelewy od PiS, niech się podzieli. Z danych G U S wynika, że w ubiegłym roku tylko połowa ślubów odbywała się w kościele. W latach dziewięćdziesiątych i na przełomie wieków w dorosłość wchodzili ludzie, którzy urodzili się w wyżu demograficznym. Tych ślubów mieliśmy wówczas w każdej parafii kilkadziesiąt rocznie, bo niemal każdy mówił sobie tak w kościele. Wówczas można było brać po dwieście złotych za ceremonię i tak wychodziły z tego bardzo fajne pieniążki, mówi proboszcz z Podhala, z którym rozmawiał onet kropka p l. Na przestrzeni lat nie zmieniła się jedna rzecz. Udzielenie ślubu formalnie kosztuje co łaska i taka jest praktyka w wielu parafiach, aczkolwiek wielu księży ma swój cennik, który doskonale znają parafianie. Ludzie myślą, że ja mam im dawać sakramenty za darmo, bo od tego jestem, mówi jeden z proboszczów z Wielkopolski. Jeden z księży powiedział, że kasuje po sześćset osiemset złotych od ludzi biedniejszych, do nawet półtora tysiąca od bogaczy i dodał, że to wbrew pozorom nie są tak duże pieniądze. No to panie proboszczu, powiedzmy sobie tak. Dla porównania na jednym z serwisów poświęconych ślubom odnalazłem informację, że ślub cywilny jest za darmo, a zapłacić trzeba za dokumenty wymagane do ślubu oraz sam akt małżeństwa. tysiąc złotych to trzeba dopłacić tylko w przypadku, gdy ceremonia ma się odbyć w innym miejscu niż Urząd Stanu Cywilnego, a więc po zliczeniu kosztów dokumentów wychodzi niecałe dwieście złotych, a wy wołacie półtora tysiąca, a dodatkowo po ślubie cywilnym łatwiej o rozwód, gdyby związek okazał się klapą. A jeżeli chodzi o dwieście złotych w latach dziewięćdziesiątych, to wtedy pensja w okolicach sześciuset złotych była normą, więc i tak wołaliście jedną trzecią wypłaty za coś, co powinniście robić co łaska. W środę Sąd Krajowy w Zwickau, mieście położonym w kraju związkowym Saksonia w Niemczech, uznał oskarżonego za winnego przestępstwa na tle seksualnym ze skutkiem śmiertelnym oraz umyślnego uszkodzenia ciała, o czym poinformował rzecznik sądu.
Według sędziów w dniu dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku około godziny dwudziestej drugiej Mohammad A. zapukał do drzwi mieszkania swojej sąsiadki Liny L. w Reichenbach, mieście położonym w kraju związkowym Saksonia. Kiedy dziewięćdziesięciotrzylatka otworzyła drzwi, Mohammad A. odepchnął ją na bok, aby dostać się do mieszkania. Po krótkiej szarpaninie usiadł na kanapie i zapalił papierosa. Następnie zdjął spodnie, chcąc wykorzystać starszą kobietę. Wówczas, jak wynika z ustaleń prokuratury, w niewielkim mieszkaniu doszło do bójki, a starsza kobieta próbowała uchronić się przed gwałtem. Mohammad A. usiłując wykorzystać ją seksualnie, postępował tak brutalnie, że Lina L. doznała kilku złamań kości. Po zdarzeniu Mohammad A. opuścił mieszkanie, zabierając ze sobą spodnie ofiary. Ciężko ranna Lina L. leżała w przedpokoju i zdołała zwrócić na siebie uwagę, uderzając w drzwi. Znalazł ją jej syn i zaalarmował policję oraz pogotowie. I chociaż Lina L. oficjalnie zmarła dwunastego kwietnia na zapalenie płuc, to według prokuratury przyczyną śmierci była napaść na tle seksualnym. Jak się okazało, sprawca jest dobrze znany policji. Pakistańczyk przybył do Niemiec w dziewięćdziesiątym ósmym roku i nigdy nie pracował. Żyje z zasiłków socjalnych, a państwo opłaca mu czynsz. W dwa tysiące dwunastym roku został skazany na pięć lat więzienia za gwałt i uszkodzenie ciała, a mimo to po wyjściu na wolność mógł pozostać w Niemczech. Pozostaje pytanie dlaczego. Otóż Islamska Republika Pakistanu nie zidentyfikowała dotąd Mohammada A. jako obywatela Pakistanu. W rezultacie nie można było załatwić dla niego dokumentów pozwalających na deportację.